Making zlotys, hustling every day, all the time we focus, all the time we focus.
No. Witam, witam, witam. Jesteśmy na krzyżówce pod kamerami po... Co Halo, halo, dzień dobry. Witam. Guten Tag. Opa. Dobry. O. Ja, dzień dobry. Tak się składa, że nagrywam. Tak się składa, że nagrywam. Witam, synu. O. Siema. Siema, siema. Zaraz mi bateria siądzie i nie będzie siema. Es werde nicht so siema. Opa. Op. No. Powiem tak, jadę sobie po chodniku. To są filmy dokumentalne. To są filmy dokumentalne, ta. Jeśli wiesz, co chcę powiedzieć, ta. 28 października. Synu nawija. To są filmy dokumentalne. I co jeszcze? Pierwszy kot. Przyszły wójt gminy Rewal, właśnie to miałem powiedzieć. Przyszły wójt gminy Rewal, witam serdecznie. Jedziemy przez słoneczne Niechorze. Wiadomo co. No. Witam. Przyszły wójt gminy Rewal. Mam nadzieję, że to się wszystko dobrze nagrywa. Siema, piękny królewiczu. Witam, uszanowanko. No, bene. Cały czas ogień. Tu krokodyle.
Siema piękna. Lecę, bo sobie nagrywam wam na żywca. Ślicznie wyglądasz. Dokładnie. No, Alcia, pozdrawiam. A my w wakacyjnym klimacie. O, pytamy. Droga, droga. Tam za mną. Ten samochód z tyłu tam się na mnie czai. Tam się na mnie czai. Czy nie czai? Palma, palma. Siedzicie pod palmą tak jak siedzę pod palmą ja, czy nie? Przyszły wójt gminy Rewal, tak, czy nie? Jeszcze trochę się wybawię. Na pewno. 3 języki, 48 maratonów, kawaler, przystojny, z Niechorza, trochę ziemi, trochę piasku, jodowane powietrze. Za mną tam jedzie policja, czy nie? Za mną tam jedzie policja, proste. 13-12, po. Ogień. Tu jest pewnie głośnik, to może nie będzie nawet szumieć. Po. Synu. Pierwsze kocisko, ta, Niechorze, witam. Dzień dobry, witam. No, palmy, palmy. Tu nie nagrywamy, ha, ha, ha. Ale mnie wy... Siema. Benne. Siema, siema. Siema, siema. Kadrowanie jak się nie ma. Pa, pa, pa. Siema. Dzień dobry. No, a za mną policja, a za mną policja. Pa.
I ekstra. 6 minut mojego skromnego życia na falach www Niechorze. Jeśli wiesz, co chcę powiedzieć. Myślę, że wiesz, policja za mną cały czas jedzie. Highlight. Biegam za sosem. To... No, tam ja się nie czepiam. Ale pan na niemieckich blachach wyprzedził na moście. Hej, kaczki, dziwaczki, co ja dla was mam? Figę z makiem, kaczki. Dobry, witam, sorry. Co ryba bierze? A, to dobrze, to chociaż nie wypłoszyłem, ja tu głupoty nagrywam, no. Kurde, no bo kanał nie płynie, tak? Nic nie ma, no właśnie. O. <laughs> Dobra. No. O. No, to było mocne, tak? Przypominam, Niechorze, Niechorze, <laughs> jeszcze raz Niechorze. Für alle schöne, für schöne Mädchen, für schöne Mädchen aus Berlin. Wie du weißt, was ich meine, ja. Ganze Zeit Feier. Ja. Ja, ja. <laughs>